Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Jest to kolejny epizod z serii Poradnik Mapmakera. Wiem, że długo filmów z tej serii nie było, ale właściwie nie bardzo mam pomysł, z czego te poradniki nagrywać, plus ciężko mi się do nich zabierać, także z góry za to przepraszam, ale dzisiaj akurat wypadło na to, że złapałem chęci i takowy poradnik wam nagram. No i co wam dzisiaj pokażę? A pokażę to, o co była taka prośba w którymś komentarzu, czyli jak dodać nowe tekstury podłoża, w sensie nowe, jak dodać tekstury podłoża oraz rośliny do malowania w sklepie. W sensie, wiecie, wchodzicie w sklep w typ budowy i tam macie do wyboru tekstury podłoża oraz y, foliage. Ja wam pokażę, jak dodać y, takowe, y, jak dodać nowe y, tego typu te tekstury. Ale zanim do tego przejdę, chciałbym szybko prosić ciebie tylko widzu o łapkę w górę, o subskrypcję, jakiś komentarz, y, również o podbicie filmu, jeżeli oglądasz to na telefonie. Z góry dziękuję. No i właśnie w komentarzu możesz napisać, z czego pora- potencjalny poradnik mógł kiedyś się pojawić, to się zastanowimy, może kiedyś taki się nagra. A dzisiaj przechodzimy do, do meritum. Zacznijmy od tekstur podłoża, bo to będzie prostsze w pokazaniu. A mianowicie, yy, pokażę wam na tych standardowych, a wiadomo, jak ktoś wgra jakieś nowe tekstury, to zasada działania będzie taka sama, więc spokojnie się nie, się nie bójcie. Yy, więc tak, jak dodać nowe tekstury podłoża do malowania w sklepie? Yy, Musicie wejść do głównego X M L-u waszej mapy. W moim przypadku jest to... A, o, o, czekajcie, już wam mówię. W moim przypadku jest to map u kropka X M L, tutaj, prawda? E, Musicie znaleźć e, tą oto stronę tutaj, o. Ground, Ground Type Mappings, prawda? E, I tutaj właśnie możecie jakby w cudzysłowie zadeklarować nowe tekstury terenu, które mają pojawić się w sklepie do malowania. Więc teraz tak, załóżmy, że jak wygląda linijka, o co w niej chodzi? Po pierwsze, tutaj Ground Type Mapping Type. Tutaj ta pierwsza wartość, czyli w tym przypadku tiles zero dwa, to jest nazwa, yy, nazwa, no taka po prostu wasza, nie? Możecie sobie nazwać to jakkolwiek, nie wiem, na przykład A B C, możecie to nazwać jak tam tylko chcecie, nie? <laughs> Na dobrą sprawę. Nie ma to większego znaczenia, ale tutaj na przykład sobie widzicie, numerowali tiles zero jeden, zero dwa, zero trzy, zero cztery, ale uwierzcie mi, to nie robi zbytniej różnicy, może być tak jak jest. E, tutaj title. To jest nazwa, jak ma się w sklepie nazywać, czyli na przykład jeżeli chcecie, żeby da-, dana tekstura w sklepie nazywała się jako, nie wiem, ym, błoto, to wpisujecie błoto albo robicie na L dziesięć N tłumaczenie mud, na przykład tak tutaj macie animal mud, sobie wklejacie yy, i macie tutaj tu przetłumaczone, że ma to się nazywać mud, więc tutaj właśnie w ten sposób sobie to manipulujemy, a layer to jest dosłownie nazwa tego, jaki layer ma być czytywany, a layery mamy oczywiście tutaj. Te wszystkie, tak? E, czyli jeżeli chcecie, żeby na przykład, y, żebyście mieli w sklepie dostępne do malowania, dajmy na to E, co, czego tu nie ma? Zobaczmy. E, Forest Roots chyba nie ma, z tego co widzę. No, nie ma Forest Roots. Jeżeli ch-, na przykład chcecie Forest Roots, nie? To po prostu musicie tą nazwę tutaj idealnie przepisać. W tym przypadku jest to Forest Roots, więc wpisujemy. E, sobie może zduplikuję tą linijkę i dodamy to jako coś nowego. E, dobra. E, Forest Roots. Tak. E, i teraz możemy tu wpisać jakąś nazwę. Możemy dać jakąś domyślną, na przykład Forest Grant, niech będzie. Ale pokażę wam jeszcze jedną linijkę z jakąś dowolną nazwą, żebyście widzieli, że rzeczywiście to działa. I type dajmy Forest Grant zero, nie wiem, dwa na przykład. Nie? Ale mówię, obojętnie, może tu być na przykład napisane cokolwiek zero jeden, czy po prostu cokolwiek, obojętnie, nie ma to większego znaczenia. To jak tam, tam się wam tylko podoba, możecie tutaj wpisać. Także to już powinno działać, ale dodajmy jeszcze jedną. E, dajmy na to, żeby coś się wyróżniało. Sand Gravel jest? E, chyba nie ma, nie? Nie, nie ma Sand Gravel. Dobra, damy Sand Gravel. Damy Sand Gravel. E, niech to będzie Sand Gravel. Ok, damy nazwę po prostu jakąś własną może dajmy. E, piasek ze żwirem. Proszę bardzo. I dajmy też sad zero dwa na przykład, nie? Albo dobra, damy cokolwiek dwa jeden trzy siedem, nie? Na przykład. Niechaj będzie i tak. Nie ma to większego znaczenia. I teraz przejdziemy do gry i pokażę wam, że rzeczywiście to działa. Dobra, odpalamy już mapę. I zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście to działa. Według mnie wszystko powinno działać, ale wszystko <laughs> wyjdzie oczywiście w praniu, nie? I następne, co wam pokażę, to będzie właśnie ten foliage, jak go dodać, bo to też w sumie nie jest takie trudne, jakby się to mogło wydawać. Także nie budź, nie macie się czego obawiać, spokojnie. Ja wam wszystko pokażę i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, niech się mapa wczyta. Dobra, mapa się wczytała. No i przejdźmy do sklepu. Czy mogę kupić jakiś farm? A, tu mam jeden farm, dobra, obojętnie. E, przejdźmy do trybu budowy. E, rośliny nie. E, powinny się pojawić tutaj jakieś tekstury. I czy rzeczywiście są? E, żwir, płyty, płyty chodnikowe, runo leśne, trawa. Czekajcie, jest jakieś runo leśne. Moment, moment, moment. Coś tu jest. Czekajcie. Eee, czy to jest Forest Roots? Tak, to jest Forest Roots. Widzicie? Jest runo leśne. Jest. E, jeszcze piasek ze żwirem. Powiem, że to jest żwir. Jest piasek. A ten sand gravel coś nie działa nam. Jest jakiś błąd najwyraźniej. Może jakąś literówkę walnąłem. Nie wiem. Albo te I D się nie zgadza. Zobaczmy log może. E, to tam błęd od maszyn, to nas nie obchodzi. To cebuli to nie. To nie. To są dźwięki, to nie. To też jest jakiś tam błąd od dźwięku, to też nas nie interesuje.
I to jest jakiś błąd od gry, ale nie jest to od moda. Czyli coś tu jest nie tak, albo nie zapisałem pliku. Też jest to możliwe, czekajcie. E, dobra, zrobimy inaczej, może mi się pomyliło, może nie można wpisywać czegokolwiek. Jest to w sumie dosyć prawdopodobne. E, Forest Roots na pewno działa, bo widzieliście, że jest rzeczywiście. Także sobie przenieśmy to Forest Roots. Tu. Może przenieśmy sobie tutaj te linijki. Mm, I dajmy tu title, dajmy na to z powrotem sand. Niech będzie sand. Może po prostu z tą nazwą jest coś nie tak, ale wydaje mi się, że tak powinno działać. Eee... Dobra, nazwijmy to piaskozwir. Dajmy bez polskich znaków, może o to chodzi. A, dobra, widzicie, sandgrawek napisałem. <laughs> Nieważne, już wiem, o co chodzi. Widzicie? Literówka. Ma być sandgravel. No, teraz powinno działać. Sprawdźmy to. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zobaczmy. Teraz powinno być wszystko w porządku. Eee, malowanie. Eee, I co? Jest, piasek ze żwirem, widzicie? Jest, działa. Eee, tak jak wam mówiłem, już yy, wszystko jest w porządku. Nazwa się zgadza. I powiększmy, czy rzeczywiście to jest ta tekstura? Tak, to jest ten sand gravel, tak, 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 to się zgadza. Także jak widzicie, e, dodawanie tekstur, e, up, tekstur podłoża nie jest wcale takie trudne w sklepie. Jest to stosunkowo proste zadanie, więc się nie macie czego obawiać. Mamy runo leśne, również ten Forest Roots, jak najbardziej jest. I swoją drogą działa to tak samo w przypadku innych layerów, zaraz wam wytłumaczę. E, przykładowo, jeżeli macie layer, nie musi to być ten z dużych liter, może być jakiś taki dowolny layer, na przykład e, niech to będzie H Concrete Tiles zero jeden, na przykład, nie? E, w sobie też to wgramy, później to przetestujemy, jak będę już miał wgrane rośliny do malowania. E, dajmy jako, nie wiem, konkret, na przykład konkret zero dwa, niech będzie. E, fajny beton, niech się nazywa. Albo da, da, no, niech taka nazwa będzie. <clears throat> H, concrete, tylko musi się nazwa zgadzać, nie wielkość, wielkość liter. Concrete Tiles zero jeden. A jeżeli ktoś nie chce na pewno wa-, walnąć literówki, to może sobie tą nazwę też skopiować z i trzy D K. E, dobra, mamy to wgrane. Więc jak widzicie, jak najbardziej wgrywanie tekstu tlenu działa, także naprawdę spoko. Ehm, dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz lecimy dalej. E, następną rzecz, którą chciałbym wam pokazać, to jest jak dodać e, rośliny do malowania w sklepie. I to też jest wcale takie trudne. E, z tą uwagą, że tutaj będzie trochę więcej rzeczy do zrobienia. E, przykładowo chcemy dodać jakieś kwiatki. Załóżmy, nie? Deco foliage, na przykład taką aperkę. Nie? E, to żeby to zrobić, e, o jest, chyba edytor zlagowałem. X D. O, działa. E, przejdźmy tutaj może do plików.
E, wejdźmy do folderu data w grze i do folderu foliage. E, I przykładowo macie tutaj Deco Foliage folder i tutaj są takie pliki jak paintable, podłoga, coś tam, nie? Sobie skopiujcie dowolny z tych plików, dowolny, niezależnie jaki chcecie, na przykład ten. E, przejdźcie do waszej mapy, wgrajcie sobie gdzieś te pliki, w moim przypadku niech to będzie folder foliage i w folderze foliage zrobimy nowy folder e, deco foliage, niech sobie będzie, proszę bardzo. No i teraz co z tym plikiem zrobić? E, pierwsze co, to zmienimy nazwę na jaką tam chcecie, naprawdę nazwa jest obojętnie, może na przykład się na przykład tekstura do malowania, podłoga kwiat, albo po prostu kwiat zero jeden, albo jakkolwiek, nie? My to nazwiemy od rośliny, czyli paintable i niech to będzie apera, prawda? Bo tak się nazywa ten kwiatek. No i teraz wejdźmy do tego pliku. E, tutaj mamy nazwę. Nazwę możecie zrobić jakąś swoją. Tutaj jest ustawiona domyślnie trawa, ale jeżeli chcecie, to możecie w moddesku zrobić nowe tłumaczenie L dziesięć N i zrobić na przykład, nie wiem, yy, a zrobimy, pokażę wam, jak to zrobić na szybko. Wejdźmy w moddesk. Eee, o, i zrobimy nowe tłumaczenie na szybko. E, dajmy na to, ale tylko po, zrobimy po angielsku tylko, e, nie chcę się innych języków robić. E, foliage, znaczy, dobra, może inaczej. Decorative plant. A, załóżmy. Jak się tak to nazywa. E, I tutaj też tą nazwę wkleimy. Ok. Niech się nazywa tutaj kwiatek. Niech se będzie, nie? Yy, przykładowo. Teraz tak, function tutaj nie zmieniacie, tego tutaj, to wszystko zostaje. Image. I teraz tak, yy, moglibyście zostawić teoretycznie to, tylko chyba jeżeli chcecie malować kwiaty, to chcielibyście, żeby w sklepie pokazywały się wam kwiaty, nie? Także tutaj musicie zrobić odnośnik do pliku, gdzie ma się wam wygenerować e, plik D D S, bo wam pokażę też obsługę pewnego programu dzisiaj przy okazji do generowania ikonek store. E, Maps, e, foliage, e, deco foliage i to jest store, e, to będzie store, apera na przykład. Niech się tak ten plik nazywa. E, tutaj cenę, jak chcecie, możecie sobie ustawić, niech dla to nie będę zmieniał. E, lecimy dalej. Tutaj nie zmieniacie, tu nie zmieniacie i teraz zmieniacie tutaj. A mianowicie e, deco foliage, tak? No to jest również deco foliage. Więc tutaj zostawiamy z tą uwagą, że parametr. Co to jest ten parametr? Parametr to jest, e, którą uprawę z listy ma brać. W tym przypadku jest to dziesiątka. A jako że na tej mapie tekstury foliage są wczytywane bezpośrednio z gry, to musicie, musimy wejść do data foliage, deco foliage, deco foliage E U i tutaj sobie znaleźć ten plik. I zobaczmy, który jest parametrem dziesiątym. Więc tak, small dense mix, czyli foliage state, tutaj patrzcie na foliage state, prawda? To jest jeden. W sumie możecie też zrobić to w ten sposób. To jest jeden.
Tak? Potem jest dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. W tym przypadku tak to wygląda, nie? Od jeden do jedenastu, nie od zera, tylko od jedynki tutaj liczycie. My chcemy zrobić aperę, czyli trzy. Na w naszym przypadku jest to yy, opcja trzy, prawda? Więc ustawiamy tutaj trójkę. Yy, I dobra, lecimy dalej. Yy, Store Icon Rendering. Yy, teraz co to jest? No teoretycznie tutaj nic nie musicie zmieniać. Pod warunkiem, że macie foliage szczytywany z gry, bo jeżeli jest to foliage szczytywany, szczytywany z, z, z waszej mapy, to po prostu zmieniacie ścieżkę do waszego pliku. Dajmy na to, nie wiem, maps, foliage, deco foliage, nie wiem, deco foliage E U i trzy D. Jeżeli macie u siebie, nie? A jeżeli szczytujecie foliage z gry, no to możecie zostawić to w takiej postaci, w jakiej ten fo-, w sensie linijkę do foliage'a, który, którego używacie na mapie, nie? Także tutaj zrobimy w tym naszym przypadku taką, bo my korzystamy z tego E U. I tutaj to samo, bo też korzystamy z tego E U. Więc to zostawiamy. No i to w sumie tyle. Tak naprawdę to tyle. Jeżeli chodzi o ten X M L, to jest to wszystko, co musicie zrobić. Teraz lecimy dalej. W Store Items trzeba tą roślinę jakby w cudzysłowie zadeklarować, żeby sklep wiedział, że takie coś istnieje. Czyli robicie tak, maps, foliage, musicie zrobić tutaj ścieżkę do waszego pliku. Foliage, deco foliage i tu będzie, jak się ten plik nazywa, Paintable Apera. Także sobie kopiujemy. Paintable Apera. Ok. Zapisujemy. Wklejcie sobie, możecie, ale nie musicie wkleić to też do pliku Store Items, który znajduje się w tym miejscu. Eee, proszę bardzo. No i dobra, mapa już wie, że taki foliage ma być malowany. Ale jeszcze chcielibyśmy, żeby była ikonka, prawda? Tego, także musicie wejść w taki program. Icon Generator to się nazywa. Możecie to znaleźć na stronie G D, Giants Development Network. Po prostu wpisujecie F S Icon Generator, tam powinien, powinniście coś takiego znaleźć. Jak nie zapomnę, to może wstawię wam również w opisie link do tego programu. No i tak, teraz musicie waszą mapę znaleźć. U mnie się ona nie pokazuje, jak widzicie. Eee, bo, bo, bo prawdopodobnie... Prawdopodobnie program jej nie widzi z jakiegoś powodu. Mm, ale słuchajcie, zrobimy to na innym przykładzie. Bo u was prawdopodobnie się wasza mapa pojawi. E, a ona się tu nie pojawia dlatego, że ten program z jakiegoś powodu po prostu unika powtórzeń. A że ja mam te uprawy wgrane również na innych mapach, to wiecie, Program uznał, że nie będzie tego pokazywał, no bo po co, nie? Bo takie coś po prostu istnieje. Ale jeżeli macie taki problem, to wystarczy, że usuniecie inne mapy wypakowane u siebie z folderów mods i wtedy wasza mapa powinna się pojawić. Zresztą sprawdzę, czy u mnie będzie to samo. Ok, wyciąłem inne mapy, w sensie przeniosłem do innego folderu. Jak widzicie, pojawiło się nowe uprawy mapa. Mamy tu jakieś tam obiekty i mamy tutaj kwiatek. Także wybieramy opcję kwiatek. Eee, tutaj ustawiamy sobie rozdzielczość. Eee, jaką chcecie. Możecie ustawić tutaj dowolne rozdzielczości. Ja tutaj nic nie zmieniam. Eee, no bo w sumie po co, ale możecie ustawić na przykład pięćset dwanaście albo coś. To tam jest zależne tylko od was. Tutaj ustawcie, żeby wygenerował wam od razu P N G. E, najlepiej, bo wtedy można fajnie jeszcze tę edycję edytować w razie czego. E, cienie miejcie ustawione. E, I tak, i po prostu klikacie ten kwiatek. Tutaj oczywiście musicie zrobić, wiadomo, Game Directory, czyli ścieżkę do folderu z grą. Tutaj ścieżkę do edytora, czy do exe od edytora, a tutaj folder, y, ścieżkę do folderu z modami, żeby program wiedział, z czego dosczytywać. No i jak wybieracie, wybraliście opcję kwiatek, to odpalamy Generate. Się odpali wam Giants Editor. E, musicie chwilę poczekać. Jak tutaj w konsoli pojawią się jakieś błędy, ok, tu się jakieś błędy pojawiają, czekacie jeszcze. E, I o, jak znaleźliście script done non-debug, jak jest taki coś, to znaczy, że już się plik wygenerował. Zamykamy, tu zamykamy, zamykamy, wchodzimy do foliage, deco foliage, jak widzicie jest store apera. Tylko e, teksturkę wybrał nie tą z jakiegoś powodu. Eee, zastanawiam się teraz dlaczego. Eee, dlaczego wybrał inną teksturkę, a nie tą, co powinien. A, dobra. Sorry, wiem, o co chodzi. Eee, sorry, sorry, już wiem, o co chodzi, bo tutaj w sklepie się wam pojawią rzeczywiście kwiatki, bo to jest ustawiony dobry parametr, ale tutaj on szczytuje noda, widzicie konkretnego. Eee, tu wam szczytuje konkretnego noda, zapomniałem, żeby jeszcze tu jeszcze ustawić, także musimy odpalić nasz, nasz pliki trzy D od foliage'a. Eee, data, e, foliage, deco foliage, deco foliage U i wybrać odpowiedni node, e, na którym się znajduje roślina, którą chcemy, żeby nam wyrenderowało. E, także sorki, już to poprawiam, już wam to pokazuję. cztery zero jeden, czyli pokazywało nam cztery zero jeden, czyli tą, tak, green middle, widzicie? cztery zero jeden, cztery zero jeden, czyli dlatego wygenerował to. A my chcemy, żeby to były te kwiatki, czyli wchodzimy w Apera e, i to będzie to. Tak, to będzie to, czyli to jest jeden zero zero. A więc musicie tutaj ustawić jeden zero zero. Zapisujemy i wygenerujemy jeszcze raz y, tą ikonkę. Dobra, jesteśmy z powrotem w programie. E, generujemy jeszcze raz i teraz y, ikonka powinna być taka, jaką y, sobie zażyczyliśmy. Prawda?
Ok, wygenerował, wygenerował. Dobra, wyłączamy. Wyłączamy, wracamy. I uwaga, jest. Jest ikonka apery, czyli to, co, to, co chcieliśmy uzyskać. Teraz jeszcze mała uwaga, bo plik jest dosyć duży, a generalnie warto, żeby było to zoptymalizowane, także możecie sobie to przeskalować do pięćset dwanaście na pięćset dwanaście, prawda? Bo to jest taka domyślna rozdzielczość teksturek store w farmingu. A następnie zapisać jako plik D D S, tylko z tą uwagą, żeby to był D X T pięć i bez mipmap. D X T pięć bez mipmap. Rozmiar pliku musi wynosić dwieście pięćdziesiąt sześć kilobajtów i to jest taki idealny format e, tekstury store, do którego się Giants ani nic do was nie doczepi, więc będzie to jak najbardziej spoko. Także mam, jak widzicie, mamy D D S-a, to usuwamy i idziemy do gry, zobaczyć, czy rzeczywiście kwiatki się nam w sklepie pojawiły. E, sorry, jeszcze nie. Jeszcze nie. Zapomniałem, jeszcze jedna rzecz jest do zrobienia. E, a mianowicie macie tutaj coś takiego jak e, folder, czy plik główny, nie? Główny X M L, map e u kropka X M L. I taka mała uwaga, e, jeżeli macie jakiś nowy foliage wgrany, nie? Nowy, bo tutaj jak widzicie Deco Foliage jest wgrany, ten, który używamy. E, są linijki od tego, więc tutaj nie musicie nic robić, ale załóżmy, żeby to był foliage, nie wiem, yy, Deco Foliage U S, załóżmy, nie? Mielibyście wgrane coś takiego. To musicie zrobić tutaj linijkę od Deco Foliage U S. Tak. Musi być coś takiego. E, oraz tutaj. Musi być, bo inaczej gra wtedy nie uzna tego jako foliage do malowania. Deco Foliage U S. E, tutaj robicie tak. Oczywiście, żeby linijka się zgadzała. To usuwacie to movable. E, I muszą być, jak widzicie, Start Channel, Mom Channels. Musi być coś takiego, nie? My w tym przypadku to możemy to usunąć, ale tak na przyszłość, jeżeli ktoś ma wgrany nowy foliage i chciałby, żeby on też był malowany, to musi tutaj te linijki tutaj umieścić, bo inaczej nie będzie on wykryty. Także przejdźmy teraz do gry i zobaczymy, czy wszystko nam działa. Dobra, odpalamy mapę ponownie i teraz zobaczymy, czy wszystko już działa tak, jak powinno. A wydaje mi się, że powinno, bo nie widzę przeciwwskazań, dlaczego miałoby być inaczej. Dobra, odpalamy mapę i sprawdzamy. Dobra, najpierw zobaczmy, czy jest ta tekstura terenu jeszcze do malowania dodana. <laughs> Już widzieliśmy, że jest kwiatek, ale dobra, zaraz to zobaczymy. Co my dodaliśmy? Dodaliśmy kostkę, nie? Jakąś... Fajny beton. O, jest fajny beton. Eee, gdzie jest ten nasz land? Tu jest. Tu jest nasz land. Działa. Działa. Jest kostka brukowa. Eee, przejdźmy do roślin. Jak widzicie, kwiatek jest. Działa. Działa. Malują się kwiatki, więc elegancko. Słuchajcie. Eee, jak najbardziej wszystko działa. Włączę sobie tryb latania. I player flight.
I zobaczmy, jak te nasze kwiatki wyglądają. No i rzeczywiście to są te różowe kwiatki, czyli to dokładnie to, czego oczekiwaliśmy po dodaniu tego foliage'u. Także słuchajcie, ee, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się taki materiał spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i suba. Ee, również pamiętajcie o podbiciu materiału. No i czekam na komentarze, czy chcielibyście jakieś nowe poradniki jeszcze zobaczyć. A za dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć.